Siemaneczko widzowie, dzisiaj w odcinku wam pokażę moje króliki, bo mam akurat młode króliki, pięć młodych sztuk. Tutaj o, są dwa czarne, tam siedzą pod karmniczkiem, tu jest ich mamusia, powyciągam je trochę. O, i takie króliczki mam. Tu jeden, drugi, o, są młode, piękne. Dobra, widzimy się przy kolejnej klatce. Tutaj mamy samicę, co się szykuje do wykotu czwartego maja i się widzimy przy kolejnej klatce. Jesteśmy przy kolejnej klatce. Tutaj jest samica srokacza niemieckiego. Ona się szykuje do wykotu drugiego maja. Tutaj robi sobie pięknie gniazdo i se leży. To jest samica belga, a tam młode ma. O. No i to na dziś wszystko w odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba, zostawcie dzwoneczek, to YouTube was poinformuje o dalszych filmach i na razie cześć.